Cześć wszystkim, witam Was po raz e, kolejny na naszym cyfrowym spotkaniu z grami. Dzisiaj troszeczkę inaczej, ponieważ będzie to gra komputerowa, ale nie do końca. Mamy Mario Kart Live Home Circuit. Mam zestawik z Mario, e, przygotowałem e, tor, przygotowałem wszystko i teraz e, pokażę Wam, jak to mniej więcej działa. E, przede wszystkim musimy pobrać sobie aplikację z e-shopów, więc wchodzimy w e-shop, tak jak tu widać na ekranie. Najprościej wpisać M K Live, Mario Kart Live. Już nawet nam podpowiada, e, tutaj wyszukiwarka. I pobieramy Mario Kart Live Home Circuit za darmo. Oprogramowanie można pobrać za darmo, więc nie musicie się martwić, że nie kupiliście zestawu. Close, zamykamy, niech się pobierze. A ja w międzyczasie Wam opowiem, e, troszeczkę o zestawiku. W zestawie mamy cztery bramki, e, widzicie je porozkładane już e, na torze, cztery bramki z tektury. E, ogólnie są gdzieś te wzory dostępne online, ponieważ te bramki są wychwytywane przez kamerę, która jest e, w samochodziku i, e, dzięki temu gra wie, kiedy zaliczamy całe okrążenie i tak dalej i tak dalej. One mają wbudowany tak jakby kod Q R, e, więc, e, stąd jest to rozpoznawalne, więc można sobie zrobić kopię tego, można to wydrukować, gdzieś tam w internecie widziałem, e, wzory do tego, więc nie musicie się martwić, że pogubicie to, zniszczycie to i już gra nie będzie wam działała. Nie, e, wzory te są gdzieś tam online na pewno. E, jak wpiszecie Mario Ho-, Kart Live Home Circuit, to na pewno gdzieś tam znajdziecie, e, te wzory. E, autko jest dość duże, autko jest dość duże, ma około, nie wiem, piętnastu centymetrów albo większ-, więcej, piętnaście na siedem, może więcej, może dwadzieścia. E, jakoś tak, w każdym razie autko ma, e, z brzegu, e, port U S B C, do, w zestawie dołączony jest kabel U S B C. Do ładowania go można podpiąć to pod konsolę, można to podpiąć pod zasilacz zewnętrzny, najbezpieczniej pod konsolę. E, autko ma kamerę na górze i ma przycisk parowania, ponieważ musimy sparować je z konsolą.
Jeszcze jest drugi zestaw, jest zestaw e, z Luigim. Póki co te dwa zestawy są jedynymi zestawami. Jestem ciekaw, czy pojawi się więcej aut, czy też e, na tym niestety będzie to koniec. E, Mam nadzieję, że pojawi się więcej aut, ponieważ gra daje możliwość e, opcji multiplayer. Niestety multiplayer tutaj jest dość drogi, bo wymaga osobnej konsoli i osobnego zestawu dla każdego z graczy. Więc e, no niestety każdy ze znajomych musiałby posiadać e, jeden samochodzik i swoją konsolę, żeby móc razem grać. E, n- Jest to duża frajda, no ale granie przeciwko e, komputerowi i e, przeciwnikowi A R, e, Augmented Reality, też daje dużo frajdy, co zresztą zobaczycie e, za chwilę na torze, tak? Tu nam się pobiera, zrobimy sobie ogólnie e, time skip do momentu, kiedy już mamy aplikację ściągniętą. Ok, już. Ok, no to już jedziemy. Odpalamy pierwszy raz, więc zobaczycie całą procedurę. E, trzeba będzie pewnie wyjąć na chwilę konsolę z doku, żeby e, zeskanać kod Q R, ale zaraz zobaczę, może się uda bez e, takiego sposobu. Ok. Mario Kart e, Live Home Circuit. Start game. Musimy połączyć sobie e, go-karta. E, mamy tu ignition, e, ignition button. I teraz podłączam kamerę. Muszę podejść do ekranu. Chyba udało mi się. E, zaraz update'uje się firmware. Dobra, chyba mi się udało. Musiałem podejść, e, ponieważ e, ja wyświetlam sobie to na rzutniku. E, moja karta do przechwytywania niestety e, padła. E, chyba padła, bo nie działa obraz, nie działa H D M I na tym. E, także musiałem to podłączyć pod rzutnik a, i e, zobaczymy, czy, czy pójdzie. Update'uje się firmware, mam nadzieję, że to nie potrwa za długo. Okej, udało się, zasejwowane. E, musimy teraz położyć e, go-kart gdzieś na podłodze. Ja położę go już na torze. E, go-kart jest położony na torze. No i zobaczymy, co się stanie. Okej. Dobra. Upsi! Widzicie, e, coś mi się odkleiło. Poczekajcie, zaraz to naprawię. Okej, miejmy nadzieję, że teraz już to będzie działało. Okej. Jedziemy w, te, w takim razie. E, czy wokół jest w porządku? Tak.
Widzicie, jak e, te niektóre e, elementy się świecą, dlatego warto, ważne są te kody Q R. Nie wiem, czy nie za daleko mam konsolę od tego, dlatego e, są takie momentami glitche. No ale zobaczymy. Lewym przyciskiem używamy przedmiotów i wtedy e, nasze autko i wjechałem w trasę. Wtedy nasze autko przyspiesza. E, zasięg mamy w miarę dobry, mamy trzy na cztery kreski. Dobra, jedziemy dalej z tutorialem. To będzie mój driving license, ponieważ e, nie będę tutaj wrzucał <laughs> swojego zdjęcia, nie chcecie tego oglądać. Dobra, done. Podejrzewam, że można później zmienić sobie driving license e, i nie będzie z tym problemu. Widzicie? E, ustawiłem jedną bramkę źle. Tutaj gra pokazuje, jak powinniśmy je ustawiać. Także zaraz ją przełożę, żebyśmy mogli kontynuować, ok? No i jedziemy. Najlepiej jest położyć jakieś ciężkie przedmioty, żeby te bramki nam się nie rozjeżdżały, ale one są w miarę stabilne. Bramka numer dwa. Nie wiem, czemu tak glitchuje. Bramka numer trzy i bramka numer cztery. Wszystkie bramki prawidłowo. A ja muszę się ustawić teraz ładnie na miejscu, żeby stworzyć samemu mapę. Pierwszy przejazd zaznacza całą trasę farbą i potem gra z tego automatycznie tworzy tor jazdy. Zobaczcie, wszystkie moje koła są oblane farbą, żeby zostawić ślad. Oczywiście ten ślad nie zostaje na powierzchni, ponieważ wszystko dzieje się w grze.
Wow! Właśnie, konsolę mam troszeczkę za daleko. Konsolę mam troszeczkę za daleko. E, dlatego jest taki problem. pięć metrów, a tu mam chyba trochę więcej, wiecie? Mam chyba trochę więcej. No i tym sposobem mamy całą trasę zaznaczoną. Zobaczcie, ona wygląda w ten sposób. Done, jasne. I zobaczcie, jak to będzie wyglądało w praktyce. Pojawiają się nasi przeciwnicy. I widzicie, tam gdzie była trasa zaznaczona, po bokach mamy paski. Wyjazd za nie e, sprawili tak jakby wypadnięcie z trasy. No i zobaczmy, jak to będzie wyglądało w praktyce. Bowser Junior i Koopalingi dołączyły do nich, do meczu, więc poście, powyścigujmy się z nimi. Pościgajmy się z nimi. Two, one. Widzicie? Na mapie znajdują się też znajdźki różnego rodzaju i one dają nam bonusy, e, bądź też przeszkadzają przeciwnikowi. Możemy dostać grzybka, który przyspieszy nas. E, możemy znaleźć banana, który zatrzyma przeciwnika. Ja porozkładam banany. Ktoś właśnie mnie czymś uderzył i też moje autko zwolniło. W momencie, kiedy dostajemy grzybka, autko przyspiesza. Kiedy jesteśmy w jakiś sposób uderzeni, nasze autko zwalnia. Jesteśmy z czegoś uderzeni i nasze autko zwolniło. Ok, ale objechaliśmy, objechaliśmy wszystko bezproblemowo. Za pieniądze, które zdobywamy w grze, za monety możemy dokupować sobie e, różnego rodzaju customize items, czyli możemy sobie nasze autko przerobić. Oczywiście zabawka będzie wyglądała normalnie, e, nie będzie zmieniona, e, natomiast w grze będzie to wyglądało zupełnie inaczej. Nasz Mario będzie miał też e, nasz Mario będzie miał e, wtedy zupełnie inny strój, nie?
Okej, to spróbujemy jeszcze raz się pościgać. Możemy wziąć sobie Grand Prix, Time Trial albo Custom Race, czyli e, w Custom Race wymyślamy własne zasady, w Time Trialu mamy e, wyścig z, na czas i w Grand Prix mamy typowe wyścigi. Weźmiemy sobie pięćdziesiąt C C. Zostajemy przy aktualnym, przy aktualnej trasie. Zobaczcie, jak pierwsza e, ta wygląda zupełnie, e, pierwsza bramka, jak fajnie wygląda. Druga też ma zmienione grafiki, okej. Widzicie? Jak podjeżdżam, to zaczynają się fajne rzeczy dziać przy tych bramkach. Na razie jestem pierwszy, ale nigdy nie wiadomo, jak to się potoczy. Okej. A, wjechałem w... Zderzyłem się z dekoracją. Nie dosta-, a. Widzicie? To Mario, to jest definicja Mario Karta. Nie ciesz się z wygranej, bo zaraz będziesz na ostatnim miejscu. Najlepiej konsolę postawić na środku planszy albo w miarę blisko e, gdzieś tak połówki. E, na przykład ta część bram, pomiędzy bramką drugą a trzecią jest bardzo oddalona od konsoli, dlatego momentami ścina, bo jest problem z e, zasięgiem, z połączeniem. Udało mi się dojechać. Hura. Next race, jedziemy kolejny, kolejny wyścig. Mhm. Czyli sceneria się zmienia, pomimo że trasa zostaje ta sama, w sumie to samo, e, ta sama plansza, to sceneria się zmienia. Muszę wrócić na e, start. Bo teraz mam jakiś podwodny, tak? Podwodną planszę. Także wszystko wygląda, jakby było pod wodą, gdzie tak faktycznie nie jest pod wodą, nie? Dobra.
O, udało mi się coś dostać. O! Czyli są tu przeciwnicy. Nie. Całe szczęście, że to nie ja. Ale masz, zmuś mnie, a masz. Nie. Co to za meduza była, że jestem sparaliżowany? Nie. Okej, na razie jestem pierwszy i jeszcze jedno okrążenie, także bądźmy dobrej myśli. Nie wiem, co to jest za meduza, co to za stworek się pojawia przy tych bramkach, przeszkadzajek, <laughs> ale jest very irritating. Okej, finish. Objedźmy sobie z powrotem do... I jedziemy z kolejnym meczem. Muszę się ustawić. Hmm, patrzcie, ustawiłem tak kamerę, że nie widać punktu startowego. Myślałem, że będzie właśnie widać punkt startowy, a niestety nie. Dobra, ale jedziemy. O, proszę. Jaka fajna mechanika z tymi znajdźkami teraz. Rzuciłem do tyłu bombę.
Czyli te grzybki dają mi boosta na planszy. Wjechałem sobie w mapę. O właśnie. Zatrzymam się tutaj. Udało się. Kolejny mecz do przodu. No to jeszcze jedna rundka. Jeszcze jedna rundka, żebyście zobaczyli sobie, e, jak to całość wygląda, bo to chyba było... A nie, to były tylko trzy mecze, dobra. E, no to w takim razie, słuchajcie, e, teraz to wszystko. Możemy wrócić, jeżeli chcecie. E, możemy zrobić większy tor, większą mapę, e, z jakimiś mostkami, podwyższeniami. Dajcie znać e, w komentarzach. A jeżeli e, film ten zdobędzie tysiąc wyświetleń, kupuję zestaw z Luigim i będziemy jechali na dwie konsole, na dwa auta. Robimy sobie prawdziwy wyścig. Co wy na to? Liczę na was. Dobra, w takim razie dzięki bardzo za dziś. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej!